Z tej strony G T A Hunter szesnaście i witam was w kolejnym filmie. Dziś pokażę wam dwa zgliczowane miejsca. Pierwsze z nich znajduje się w tej lokalizacji na mapie. Jest on niedaleko sklepu z amunicją, a dokładnie to tutaj. No i do wszystkiego będzie wam potrzebny helikopter albo samolot, jeżeli umiecie wyskakiwać z samolotu, hehe. No i oczywiście spadochron, który dostaniecie automatycznie po wejściu do helikoptera. Jak już taki helikopter posiadacie, na przykład użyję w tym wypadku Buzzarda. No i udaliście się w, do wcześniej pokazanego wam miejsca, to znajdziecie się tutaj. No jest tutaj taki budynek, który wygląda jak odwrócona trąbka, taki przynajmniej ma kształt, taki okrągły. No i wystarczy teraz sobie wyskoczyć z helikopteru i wylądować, tak jak ja to zrobię, w odpowiednim miejscu. Tutaj nasza postać powinna się zgliczować w dół, tylko żeby nie spadła. Ok. No i teraz, żeby się zgliczowała, wystarczy tutaj stanąć w to miejsce. No i powinniśmy spaść w dół. No jest to dobre miejsce na przykład, żeby się schować przed policją, przed innymi graczami. No i idealne miejsce dla snajpera, bo wszystkie kule, jak widać, przechodzą przez tekstury. Rakiety tak samo. No ale okej, przejdźmy do następnego miejsca, które już nie będzie takie fajne, no ale muszę je pokazać. To było twarde lądowanie. Następne i ostatnie zgliczowane miejsce, które wam dzisiaj pokażę, znajduje się w tej lokalizacji na mapie. Jest to niedaleko, a to właściwie to nawet naprzeciwko sklepu z tatuażami. No i to też w okolicy zeszłego, poprzedniego glitcha. Okej, gdy się tutaj udaliście, macie tutaj takie dwa kontenery. Ten glitch nie jest aż taki fajny, no chyba że uda wam się dostać tutaj do środka do budynku, bo macie dwie opcje. Albo się zglitchujecie w kontener, albo w budynek. To w budynek będzie trochę trudniejsze, no ale w kontener na pewno uda mi się teraz zglitchować, przynajmniej na tym filmie. <laughs> Hehe. Tak przy okazji chciałem się was jeszcze zapytać, czy spodobał wam się zeszły film, który zrobiłem, bo był taki trochę inny. No i to będzie taka nowa seria właśnie, co, co do zeszłego filmu z tym Archiwum X. Dobra, ale przejdźmy teraz do glitcha. Tak jak już mówiłem, gdy udaliście się w to miejsce na mapie, jest tutaj taki, są tutaj takie dwa kontenery, niebieski i czerwony. I wystarczy tutaj wbiec w tą szczelinę pomiędzy ścianą a kontenerem. No jesteśmy w takim zglitchowanym miejscu, tutaj nikt nas na pewno nie zabije. Zobaczę jeszcze, czy zmienię sobie na snajperkę, to będę mógł strzelać. Tak, jak to zmienicie na snajperkę, to będziecie mogli sobie tutaj stąd pozabijać innych graczy. No i tak jak widać, zglitchowałem się w kontener, bo albo się w kontener zglitchujecie, albo w ten dom tutaj. Jak będziecie w budynku, to będziecie mieli jeszcze lepiej, bo wtedy możecie sobie... Macie większe po prostu miejsce do strzelania. Większy teren zglitchowany. No i to było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie po więcej. No i do usłyszenia. Na razie. Jesteście zajebiści.